Po ponad osiemdziesięciu latach nie mamy już możliwości wysłuchania ich.
O, słyszę sam prezydenta Truskolaski na rocznicy, nie na urlopie.
Proszę Państwa o pamięć o wszystkich powstańcach warszawskich i ich bezprzykładzie odwadze i patriotyzmie.
Co się stało się?
Ale chciałbym, żebyście pochylili się z dobrą myślą i szacunkiem nad cieniami tych bohaterów, którzy po wojnie swój los złączyli z Białymstokiem. Ich nieobecność wśród nas to bolesna wyrwa. Tym większe znaczenie przywiązuję do naszego udziału w dzisiejszej uroczystości, ponieważ jest ona świadectwem pamięci, podziwu i szacunku, które czujemy do powstańców. To również znak, że wartości, którymi kierowali się wojenni bohaterowie, miłość do ojczyzny, patriotyzm, odwaga, poświęcenie, są ważne również dzisiaj dla nas. Swą obecnością świadczymy, że ta historia jest dla nas wciąż żywa. To nie jest tylko kolejna kartka w kalendarzu. Poświęcenie uczestników największego militarnego zrywu okupowanej Europy i ofiara z Warszawy nie poszły na marne. Stały się symbolem tego, co dla Polaków najważniejsze: patriotyzmu, gotowości do poświęceń, troski o ojczyznę i umiłowania wolności. Jestem przekonany, że świadectwo naszej obecności stanowi dowód, że również my, Białostoczanie, identyfikujemy się z tym uniwersalnym kanonem wartości, że te idee i uczucia, którymi kierowali się żołnierze powstania, inspirują również nas. We współczesnym świecie pełnym przemian, konfliktów, wojen, waga, którą przywiązujemy do najwyższych wartości, napawa optymizmem i pozwala odważniej patrzeć w przyszłość. Chwała bohaterom!
Jakby z taśmy leciał.
Nam powrócić daj, by stać się twierdzą nowej siły. Nasz dom, nasz dom. O usłysz, Panie, skargi nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew. Zaparty Wisły sanu Bugu, męczeństwa to Cię woła krew. O Boże, stróż ten miecz, co sięgł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stać się twierdzą nowej siły. Nasz dom, nasz dom. O Boże, stróż ten miecz, co sięgł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stać się twierdzą nowej siły. Nasz dom, nasz dom.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się uroczystość składania wieńców i kwiatów pod pomnikiem żołnierzom Armii Krajowej w Białymstoku. Tym symbolicznym aktem oddamy hołd tym, którzy polegli, oddając życie w imię wspólnego dobra dla niepodległego bytu ojczyzny. Oddajemy też hołd także tym, którzy bohatersko walczyli i przeżyli, by nieść świadectwo. Wieńce, wiązanki i znicze będą składane według następującej kolejności. Posłowie i senatorowie, wspólny wieniec od wojewody podlaskiego, marszałka województwa podlaskiego i prezydenta miasta Białegostoku, Rada Miasta Białystok, Korpus Konsularny, pozostałe instytucje, organizacje i stowarzyszenia. Ceremoniał zakończy delegacja harcerzy. Na zakończenie ceremoniału składania wieńców zostanie odegrany utwór Śpij kolego. Zapraszam wszystkie delegacje do podejścia do wieńców.
Wieniec składa wicemarszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej pan Maciej Żywno. Kwiaty składa poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pan Krzysztof Truskolaski.
No, przynajmniej osobiście.
Wieniec w imieniu mieszkańców miasta i całego województwa podlaskiego złożą przedstawiciele administracji rządowej i samorządowej, wojewoda podlaski pan Jacek Brzozowski, marszałek województwa podlaskiego pan Łukasz Prokorym oraz prezydent miasta Białegostoku pan Tadeusz Truskolaski. Wieniec od Rady Miasta Białystok składa przewodnicząca Rady Miasta Białystok pani Katarzyna Jamróz wraz z radnymi.
Wieniec od Korpusu Konsularnego składają konsul, konsul honorowy Republiki Chorwacji w Białymstoku, pan Witold Strzałkowski, konsul honorowy Kazachstanu w Białymstoku, pan Aleksander Prokopiuk, konsul honorowy Rumunii w Białymstoku, pani Moros Ustymowicz oraz konsul honorowy Republiki Serbii w Białymstoku, pan Jarosław Antychowicz. Kwiaty składa doktor Marek Jedynak, dyrektor oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku. Kwiaty od podlaskiego kuratora oświaty składa pani kurator Agnieszka Krokos-Janczyło. Kwiaty składa pan Marek Szymanowski, prezes Sądu Apelacyjnego w Białymstoku.
Kwiaty od Związku Represjonowanych Politycznie Żołnierzy Górników w Białymstoku składa prezes zarządu Podlaskiego Związku pan Ludwik Konopka oraz pani doktor Katarzyna Dec. Wieniec od Izby Adwokackiej w Białymstoku składa dziekan i członkowie adwokat Jowita Grochowska, pani adwokat Agnieszka Krakówka-Górska oraz Anna Gąsowska. Kwiaty w imieniu posła do Parlamentu Europejskiego Jacka Protasa składa asystentka krajowa pani Aleksandra Florczuk. Wieniec od Państwowej Inspekcji Pracy Okręgowy Inspektorat Pracy w Białymstoku składa pan Tomasz Werdoni, zastępca Okręgowego Inspektora Pracy. Kwiaty od Krajowego Związku Byłych Żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie Oddziału w Białymstoku składają pan pułkownik Bogdan Topór, prezes zarządu, oraz pan podpułkownik Wiktor Topór, wiceprezes zarządu. Wieniec od Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Białymstoku składa pani radna Ewa Tokajuk.
Kwiaty od rodziny katyńskiej składa prezes pani Jolanta Markiewicz. Kwiaty od Związku Sybiraków i Podlaskiego Stowarzyszenia Pamięci Zesłańców Sybiru składa pan Jerzy Bołtuć, prezes stowarzyszenia. Kwiaty od, od Polskiego to, Towarzystwa Ziemiańskiego składa pan y, Jerzy Ślusarczyk, prezes oddziału. Wieniec od Podlaskiego Instytutu Kultury w Białymstoku składa pan Bartłomiej Trzeciak, zastępca dyrektora. Kwiaty od Armii Krajowej Opocznik i Związku Piłsudczyków.
Róże od stowarzyszenia imieniu pierwszego Pułku Ułanów Krechowieckich składa wachmistrz Kacper Tomczak. Kwiaty od Koła Rodzin i Przyjaciół Żołnierzy czterdziestego drugiego Pułku Piechoty składa prezes koła Marek Ignatowicz z przedstawicielami koła. Światło pamięci składają harcerze Związku Harcerstwa Polskiego, spadkobiercy Szarych Szeregów.
Ale u nas barykadę postawili nam. Oddzielili.